Gruźlica. Gruźlica jest zakaźną bakteryjną chorobą, która przenosi się drogą kropelkową, czyli podczas mówienia czy kiedy osoba chora kichnie. Gruźlicą możemy zarazić się również podczas spożywania niepasteryzowanego mleka. Gruźlica jest chorobą kosmopolityczną, to znaczy, że nie jest związana z żadnym konkretnym regionem i występuje na całym świecie. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia gruźlica w dwa tysiące dziewiętnastym roku znalazła się wśród dziesięciu przyczyn najczęstszych zgonów. Stąd nadal warto szczepić się na gruźlicę. Po kontakcie z osobą zakażoną prątki gruźlicy przenikają do płuc, gdzie namnażają się, tworząc tak zwane ogniska pierwotne. Stamtąd za pośrednictwem krwioobiegu mogą docierać do innych organów, powodując tak zwane ogniska wtórne. Choroba nie musi ujawnić się wkrótce po zakażeniu i może pozostawać przez długi okres czasu w stanie utajonym, kiedy osoba jest nosicielem tej choroby bez rozwinięcia objawów. Charakterystycznym objawem gruźlicy jest utrzymujący się ponad trzy tygodnie uporczywy kaszel. Do innych objawów możemy zaliczyć też utratę wagi oraz utratę apetytu. Wśród charakterystycznych objawów gruźlicy możemy wymienić uporczywy kaszel, który może trwać ponad trzy tygodnie. Może również towarzyszyć mu odkrztuszanie wydzieliny o charakterze ropnym. Do innych objawów gruźlicy należy również utrata masy ciała, utrata apetytu, duszność w klatce piersiowej. Powikłania gruźlicy są bardzo różne i zależą od organu, który został objęty chorobą. Bardzo charakterystycznym powikłaniem są zmiany w tkance płucnej. Profilaktyka gruźlicy polega na wykonywaniu szczepienia żywą, ale osłabioną bakterią w pierwszej dobie życia dziecka. Pamiętajmy, że gruźlica jest bardzo poważną chorobą, stąd już w wieku noworodkowym szczepienia w Polsce są obowiązkowe.